Czy to możliwe, że dojdzie do likwidacji rajów podatkowych? O tym będę rozmawiał z doktorem Przemysławem Kwietniem, głównym ekonomistą XTB. Dzień dobry, Przemku, witaj.
Witaj, Zbyszku, dzień dobry Państwu.
7 najbogatszych państw świata zawarło porozumienie, którego realizacja ma polegać na reformie systemu podatkowego, która obejmie 139 państw. Należy potraktować serio, że dojdzie do likwidacji rajów podatkowych? Wierzysz w to?
Tutaj moje podejście jest na zasadzie nie uwierzę, dopóki nie zobaczę, ponieważ to jest odpowiedź na odwieczne pytanie, kto rządzi tym światem. Obawiam się, że wpływ największych korporacji jest nie tylko ogromny, ale rosnący wraz z jakby potęgą, budowaniem potęgi korporacji technologicznych. I no, w ich interesie nie jest to, żeby płacić wyższe podatki. Więc o ile ktoś tam nie uzna, że tak, no nie wiem, podzielmy się trochę po to, żeby no, być lepiej postrzeganym na przykład i żeby jakby zdusić może gdzieś w zarodku jakieś pomysły regulacji niekorzystnych dla nich, no to nie bardzo wierzę w ideę takiego projektu.
Czyli wierzysz bardziej w to, że troszkę mniejsze będą raje podatkowe, tak? Czyli te korporacje część zostawią CIT-u tam, gdzie wytwarzają swój produkt, tak?
No jakby to, że istnieją raje podatkowe, czy kraje, w których płaci się bardzo niskie podatki, takie jak Irlandia, no bo Irlandia na przykład jest takim półrajem, powiedzmy sobie, tam ten CIT jest, ale on jest niski. Korzysta Irlandia na tym, że ma bardzo niski CIT, zwabiła do siebie część korporacji dzięki temu. Wynika z, no, w pewnym sensie właśnie tych interesów globalnego kapitału, a z drugiej strony przyzwolenia na to rządów największych krajów pod wpływem lobby tych korporacji, no bo jakby przecież temat nie jest nowy. Jest to oczywiste, że taka optymalizacja podatkowa jest bardzo kosztowna i jest to temat, który jak najbardziej powinien być rozwiązany przede wszystkim. Tak? No proszę zwrócić uwagę, mamy bardzo wysokie podatki od pracy w większości tych krajów, o których mowa, czyli G7. Jakby ciężko pracująca klasa średnia, która jest ambitna, jakby chce dojść do czegoś w życiu, no jest, że tak powiem, stłamszona bardzo wysokimi podatkami, głównie dochodowymi. Czy jest to działanie kompletnie jakby antyproduktywne, jakby z punktu widzenia rozwoju gospodarki. Z drugiej strony kapitał ten na samym szczycie, który może sobie pozwolić na po pierwsze wysoko zaawansowaną optymalizację podatkową, z drugiej strony na lobbying też na wysokim poziomie, płaci efektywnie bardzo niskie podatki, więc No okej, no można powiedzieć, że w ogóle podatki nie są dobre, bo ich nie lubimy, tak? Jakby ja jestem też co do zasady zwolennikiem małego rządu i niskich podatków, jeśli to jest możliwe. Natomiast one są konieczne i konieczne jest z punktu widzenia dobrze działającego społeczeństwa to, aby były sprawiedliwe, czyli jakby ten kapitał powinien płacić podatki niezależnie od tego, czy jest małym kapitałem, czy jest dużym kapitałem. A tak nie jest, tak? I generalnie jest to sprawa, która powinna być już dawno temu rozwiązana. Teraz no, mamy tę presję ze strony nowej administracji USA, ale już właśnie te głosy na przykład Irlandii pokazują, że nie będzie to łatwy projekt. Naturalnie, jeśli G7 zdecydowałoby o tym, jakby wykazałoby się dużą determinacją co do tego projektu, to są w stanie wymusić te zmiany na mniejszych krajach poprzez różnego rodzaju szantaże geopolityczne. Natomiast pytanie, czy będą mieć tę determinację, bo nie wątpię, że pod spodem lobbying przeciwko takim działaniom będzie bardzo silny.
Bo można by też się zastanawiać, czy gdyby rzeczywiście doszło do wyrównania stawek CIT-u, czy to by był świat idealny, bo może należałoby pozostawić taką możliwość, że 1 punkt procentowy czy 2 punkty procentowe to jest to, na co może każdy kraj pozwolić sobie, różnicując swoją politykę podatkową.
To nie jest takie jakby proste, tak? W sensie ja niekoniecznie jestem zwolennikiem tego, żeby ten CIT był jednakowy wszędzie, no bo kto miałby go ustalać, tak? Jeśli tak się zdecydujemy, no to nagle oddajemy kolejną część naszej suwerenności gdzie indziej. Natomiast no, jakaś minimalna stawka tego CIT-u wydaje się jakimś rozwiązaniem kompromisowym, no bo no jeśli popatrzymy sobie choćby właśnie na efektywne stawki podatku dochodowego, które płacimy na umowie o pracę, to są stawki, poniżej których wiemy, że uczciwie rejestrujący swoje dochody obywatel nie schodzi. Tak? Na zachodzie często to są stawki sporo powyżej 20%, więc dlaczego stawka dla kapitału miałaby być jakoś bardzo znacząco niższa? A jeśli część korporacji płaci stawki jednocyfrowe, no to wiadomo, że to nie jest fair, tak jakby można w pewnym stopniu tak powiedzieć. Więc jakby takie propozycje wychodzące od tej minimalnej stawki globalnej, no, wydają się rozsądne, ale tak jak powiedziałem, od pomysłu do wprowadzania tego globalnie może minąć wiele lat i jakby pomysł może być mocno rozmyty w międzyczasie właśnie pod presją lobbingu tych największych korporacji.
O tym, czy realne jest, że zostaną zlikwidowane raje podatkowe, rozmawiałem z doktorem Przemysławem Kwietniem, głównym ekonomistą XTB. Dziękuję, Przemku, za rozmowę. Miłego dnia.
Dziękuję serdecznie nawzajem.